Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne siedem dni od momentu, kiedy oglądasz ten film i nieważne kiedy do Ciebie trafił, tutaj jest wiadomość dla lwa w słońcu, księżycu i ascendencie. Najpierw sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, co będzie najważniejsze, a w drugiej części czytania za pomocą kart i charmsów zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć. Będą też słowa mocy, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Dobrze, to teraz dla lwa poproszę o wiadomość, jaka energia prowadzi Cię przez następne siedem dni. O, jest, wyraźnie się nam tutaj karta pojawiła. O, wyraźnie się pojawiła karta, a energia niby jest o ciszy. Bogini Sicz, chwila ciszy. Spędź chwilę w samotności, odpoczywaj, medytuj, rozmyślaj. No i właśnie, tutaj wszechświat zaprasza lwa do tego, żeby się wyciszyć, wyciszyć myśli, emocje, pooddychać trochę głębiej, spędzić trochę czasu w samotności, odpoczywać, medytować. Jakiś ważny temat potrzebuje Twojej uwagi, a spojrzenie na niego tylko z poziomu umysłu nie jest pomocne. Jest tutaj wiele emocji, dlatego potrzebujesz takiego odcięcia, chwili ciszy, yy, może właśnie spędzenia chociażby weekendu tylko ze sobą, bez znajomych, przyjaciół, rodziny. Po to właśnie, żeby yy, zebrać siły, zebrać energię, zebrać myśli, pomedytować i coś w sobie poukładać. Dobrze, to teraz zobaczę Twój numer anielski, o co tutaj jeszcze ważnego chodzi z tą chwilą ciszy. O, numer anielski trzydzieści trzy, działanie. Czyli tutaj lew chce podjąć jakąś decyzję a propos y, działania, decyzji, która jest związana ze zrobieniem czegoś. Y, chcesz zaplanować jakieś działanie, coś ważnego, dla każdego to jest troszeczkę coś innego. Może chcesz podjąć decyzję na przykład o podjęciu terapii. Tutaj mocna jest ta wiadomość, bo chwila ciszy, ale też działanie.
Więc to może być też oczywiście coś innego, bo to jest czytanie kolektywne, ale teraz przez te siedem dni potrzebujesz przemyśleć, co zrobić, co zadecydować, jakie działania podjąć w przyszłości. Więc tutaj tak to się pokazuje dla Ciebie, zodiakalny lwie. No właściwie to chyba tutaj dam te karty. Dobrze, za chwilkę w drugiej części czytania zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, co może się wydarzyć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić kartę posty na YouTubie oraz moje social media. W opisie filmu znajdziesz też do mnie adres mailowy. Napisz wiadomość, jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny amulet z osobistą intencją. Te amulety są ręcznie rzeźbione przez szamana. Zapraszam. Dobrze, teraz dla lwa, co idzie w Twoją stronę? Wielka talia kart, także na dwie tury. O proszę, dobra. Coś tutaj, jakieś ważne decyzje związane z zimą, grudniem, czy czymś, co się ma wydarzyć za dwanaście dni, tygodni, miesięcy nawet dla niektórych. Mogą to być ważne życiowe decyzje, stąd potrzeba tej chwili ciszy och, przed działaniem. Dobrze. Co najmniej dwie zielone karty się pojawiły, stąd już wiem, że to ważne rzeczy tutaj się decydują. Tu też jest zielona karta. Karta ścieżki kariery, karta y, ścieżki zawodowej. Jeśli jesteś na emeryturze, to może chodzić o jakiś projekt albo właśnie o sprawy finansowe, albo o sprawy zawodowe Twoich dzieci y, czy wnuków. To już różnie. Ale jakieś ważne decyzje a propos właśnie zimy, grudnia, tak jak mówiłam, tak i też dwanaście. dwanaście to też trzy i mamy tutaj trójkę, więc też mogą być trzy miesiące albo za trzy miesiące, za trzy tygodnie. Więc tutaj to będzie różnie. Dobrze, co dalej? Yy, mm, coś cię będzie kusiło, żeby cię przetestować, czyli tutaj To może chodzić o Twoją ścieżkę zawodową, ale nie musi. Może chodzić o jakieś marzenie, bo jest tutaj karta spełnionego marzenia, ale zanim ono się spełni, będzie test. Jesteś na dobrej ścieżce, jeśli chodzi o coś w Twoim życiu. I tak, jesteś. I ten test właśnie może być jakąś przeszkodą, dlatego jest ta karta, która Ci mówi, że jesteś na dobrej drodze, bo to jest tylko test. Czy Ty utrzymasz energię? Czy nie zboczysz z tej dobrej drogi dla siebie? Co dalej? No właśnie, uwaga. Ktoś działa przeciwko tobie. Może się zamanifestować ten test, ta lekcja w postaci jakiejś osoby ci nieprzychylnej. To może być kobieta o jasnych cechach wyglądu. Też tutaj widzę taką wiadomość, że się maluje na taką dobrą osobę, ale niestety dobrą osobą nie jest. No i właśnie, tutaj będą jakieś lekcje a propos finansów związane z tą mm, osobą, bo mamy kartę rekina. Uwaga na straty finansowe. Także to będzie taki test a propos sytuacji finansowej, w trakcie którego wszechświat przedstawi Ci jakąś <laughs> konstruktywną krytykę a propos Ciebie. Może ona paść z ust tej osoby, mimo że to nie jest dobra osoba, ale coś Ci tutaj uruchomi, ale bardziej czuję, że cała ta sytuacja Ci pokaże, w jakiej jesteś energii, jak jeszcze skorygować Twoją ścieżkę finansową czy zawodową. Oczywiście to może być też coś innego, no ale tutaj ten temat mocno się pokazał, chociaż jest tutaj jeszcze druga zielona karta, ale to w tej y, dalszej grupie. Y, Co tutaj jeszcze jest? Y, Wszechświat zaopiekuje się Tobą nawet w trudnym czasie. Więc tutaj y, bardziej czuję, że mogą być potencjalne jakieś straty finansowe, bo to jest lekcja. Mogą być małe, ale wszechświat i tak Tobą się y, zaopiekuje. Więc tutaj tak, jeszcze a propos tego grudnia, to też czuję, że dla tych, którzy potrzebują dłuższej lekcji niż tylko sytuacji tygodniowej, ta sytuacja może się przedłużyć nawet do końca roku, do grudnia, do zimy, no i to dwanaście i trzy, tak, tygodnie, miesiące. To już w zależności od Twoich potrzeb. Oj, proszę, widzę, że tutaj też yy, tak, jest karta mężczyzny, więc jakiś mężczyzna jest ważny też na Twojej ścieżce zawodowej. Może się pojawić. Też z ust tego mężczyzny może przyjść ta konstruktywna krytyka.
Poradzisz się go w sprawie tej kobiety, on ci pomoże znaleźć ścieżkę do rozwiązania i ścieżkę z pieniędzmi nową. Może tutaj dla niektórych chodzić o to, żeby w końcu zdecydować się odejść z pracy i znaleźć inną ścieżkę. Tylko boicie się, że to nie jest dobra ścieżka dla was, ale ona jest dobra. Bo na tej ścieżce jest dobra for- fortuna, mamy tutaj żuczka. No i właśnie ty jednak się boisz. Strach, obawy, napięte sytuacje. Po pierwsze przez tą osobę, po drugie yy, obawa przed zmianą, ego zawsze nas blokuje, więc tutaj jeszcze przez ten, yy, ten strach trzeba będzie przepracować, zrobić coś, mimo że się boisz, ale przemyśleć to najpierw oczywiście. No i tutaj yy, tak, pokazuje się historia, jeśli w październiku czy dziesięć dni temu, dziesięć tygodni temu, miesięcy temu yy, włożyłeś coś, włożyłaś coś, bardzo dużo pracy, yy, to było długofalowe, to teraz w tym tygodniu może przyjść sukces. Jeśli nie teraz, to przyjdzie do końca roku, no i ta czasówka, która pojawiła się z grudniem, też może przyjść w październiku, za dziesięć dni od tego tygodnia, dziesięć tygodni. No dziesięć miesięcy to już w takich wyjątkowo wielkich projektach, bo bardziej czuję, że ten sukces jest bliżej niż dalej, dla wielu oczywiście w te siedem dni. Ehm, też y, potrzebne Ci są te przemyślenia, żeby mieć jakiś nowy pomysł, nowy kreatywny pomysł, pomysł na nowy start w życiu. Dlatego trzeba się zatrzymać. Też czuję, że rozmowa z tym mężczyzną będzie jakaś ważna i tam będą tematy do przemyślenia. Jest też karta głębokiej przyjaźni z kimś o tej samej płci. Więc tutaj też y, wsparcie od przyjaciela, przyjaciółki, czy to jest ten mężczyzna, czy to będzie kobieta, tak? Y, czytanie kolektywne. Też tutaj ktoś pomoże Ci zobaczyć, jak pójść w stronę tego nowego, jak już się uwolnić z tych lekcji. Jest też karta gniazda. Emocjonalnie bezpieczna i kochająca rodzina jest dla Ciebie ważna. Czuję, że niektórzy mogą być też w jakimś konflikcie, większym bądź mniejszym z członkiem rodziny, a może się nie zgadzacie. Poczujesz wyraźnie w tych przemyśleniach, że najważniejsze jest dla Ciebie, żeby się dogadać, żeby właśnie rodzina była emocjonalnie bezpieczna, kochająca się, więc też po tych przemyśleniach podejmiesz działania, które będą do tego prowadziły. Też słyszę takie zdanie: schowaj ego do kieszeni, popatrz na inny punkt widzenia niż swój, chociaż po to, by go zrozumieć, nie musisz zmieniać swojego. Dobrze, teraz jeszcze charmsy nam tutaj uzupełnią to wszystko.
O, jakoś dużo ich nie ma. Ojejku, przepraszam. <laughs> No, wiara góry przenosi, tak usłyszałam, a wszystko tutaj się poruszyło, jak na stół spadł charms z napisem Believe. Tutaj też potrzebujesz przemyśleć to, w co wierzysz, w ciszy i czy to ci służy. Jest korona, więc możliwe podwyżki, awanse na tej nowej drodze, którą teraz znajdziesz. Twoje wysiłki zostaną ukoronowane. No i na tej nowej drodze finansowej lepsze rzeczy Cię czekają, więc czas już tutaj iść w stronę tego nowego. Sprawy rodzinne będą bardzo ważne i tutaj korzystanie z Twojej inteligencji, inteligencji emocjonalnej, ale też proszenie o pomoc i radę tych, z którymi nadajesz na tych samych falach. O tym mówi delfin. Wielkie, szczęśliwe zmiany idą w Twoim kierunku. Już możesz część z nich zobaczyć w tym tygodniu. Dużo energii miłości, wsparcie od ukochanych osób mi się pokazuje. Możliwa jest jakaś randka albo chociaż zaproszenie na randkę, bo tutaj energie romantyczne są, kwiatki, czuję też przeprosiny dla niektórych. I jeszcze jest literka, to może być inicjał, jakaś wskazówka dla Ciebie. Jest to litera E. I litera E w znaczeniu magicznym, symbolicznym, jak często ją widzisz, to znaczy, że wszechświat szykuje Cię na nową relację, jeśli jesteś singlem i tego pragniesz, więc tutaj też ta chwila ciszy jest potrzebna do zintegrowania wszystkich przeszłych doświadczeń i lekcji po to, żeby móc iść do przodu w tej nowej energii. Dobrze, to teraz jeszcze Twoje słowa mocy, potężne afirmacje, wskazówki od wszechświata. Tutaj często jeszcze mamy dodatkowe przekazy. Zobaczmy, co to jest. Jestem otwarta na przyjęcie obfitego strumienia pomyślności, który ofiarowuje mi wszechświat. Bardzo cenna wskazówka. Właśnie po to jest też ta chwila ciszy, żeby zintegrować w sobie energię, yy, zharmonizować, uspokoić i otworzyć się na ten strumień obfitości, pomyślności, który kieruje w Twoją stronę wszechświat. Yy, dobrze, co dalej? W każdej chwili mogę poprosić o pomoc moje anioły, ponieważ są przy mnie, żeby mnie wspierać.
No właśnie, tutaj wsparcie nie tylko od rodziny, ale też od energii wspierających, od aniołów, od wszechświata. No tutaj dla lwa pojawiła się potrzeba medytacji, chwili ciszy. Jeśli chcesz skorzystać z medytacji prowadzonej, to zapraszam Cię na moją playlistę. Ona za chwilkę pojawi się na ekranie, a obok niej czytanie bezterminowe. Wybierz kartę z numerem anielskim trzysta trzydzieści trzy. Jakie trzy słodkie i trzy gorzkie rzeczy idą w Twoją stronę przez następne trzy miesiące? Żeby przejść do filmu lub playlisty, kliknij w odpowiednią ikonkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.